Chcecie sprzedać jakąś nieruchomość. Zastanawiacie się na pewno, dam radę sprzedać samemu, czy jednak brać profesjonalistę, pośrednika, który się tym zajmie. Jeżeli macie chęci, żeby nauczyć się dosyć ważnych kwestii przy sprzedaży, śmiało możecie robić to sami. Dzisiaj powiem Wam w czterech punktach, kiedy na pewno musicie wziąć pośrednika. Jeden. Najważniejsze, nie mieszkacie w miejscu, w którym sprzedawana jest nieruchomość, a przynajmniej nie dosyć blisko. Dwa, nieruchomość jest we współwłasności, szczególnie z dalszą rodziną. Wujek, ciocia, siostra cioteczna, a nawet brat, siostra. W takim wypadku, jeżeli sami zajmiecie się sprzedażą, to pozostali współwłaściciele niestety często nie docenią waszych starań, a mało tego, wyjdą z tego jakieś konflikty. Trzy, nie macie czasu po prostu na sprzedaż takiej nieruchomości. No i cztery, nie macie ochoty po prostu doktoryzować się w wielu kwestiach, które są kluczowe, żeby zaznajomić się z nimi przed sprzedażą nieruchomości. A jeżeli chcecie więcej takich porad, to obserwujcie mój profil zarówno tutaj, jak i na YouTubie, gdzie są dłuższe materiały.